Rak nie czeka. Zadbaj o finansowe wsparcie, zanim będzie za późno. Każdego dnia w Polsce setki osób dowiadują się, że mają nowotwór. Dla każdego chorego to szok i początek długiej i kosztownej walki o zdrowie. Ale jedno jest pewne, żaden z chorych nie planował, że to spotka właśnie jego. Po Co roku lekarze diagnozują sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu tysięcy nowych przypadków nowotworów. Z chorobą nowotworową żyje już ponad jeden przecinek siedemnaście miliona Polaków. Ponad sto tysięcy osób rocznie przegrywa walkę z rakiem. Zachorowalność na raka prostaty wzrosła w ciągu dekady o ponad pięćdziesiąt siedem procent. Rak jelita grubego około osiemnastu tysięcy nowych przypadków rocznie, często wykrywanych zbyt późno. Gdy zdrowie zawodzi, liczy się czas i pieniądze. Leczenie onkologiczne to często dziesiątki tysięcy złotych wydatków, które trzeba pokryć z własnej kieszeni. Refundacja N F Z nie obejmuje wszystkiego. Nowoczesne terapie, szybkie badania, konsultacje prywatne – wszystko bardzo dużo kosztuje. A przecież w tym samym czasie spada dochód, bo choroba często oznacza długą przerwę w pracy. Dlatego właśnie ubezpieczenie z ochroną onkologiczną to dziś nie luksus, ale realna potrzeba. Co daje Ci nasze ubezpieczenie? Wysokie świadczenie pieniężne po diagnozie, środki, które możesz przeznaczyć na leczenie, rehabilitację lub życie codzienne. Dostęp do specjalistów i nowoczesnych terapii bez wielomiesięcznego czekania. Poczucie bezpieczeństwa. Wiesz, że w trudnym momencie nie zostaniesz sam. Sprawdź w opisie, jak możesz się zabezpieczyć. Wsparcie w razie raka piersi. Szczegóły ochrony dla kobiet. Wsparcie w razie raka prostaty. Rozwiązanie dla mężczyzn. Umowy zdrowotne, kompleksowe ubezpieczenia chorobowe. Nie czekaj, aż choroba zapuka do drzwi. Zadbaj o siebie i swoich bliskich już dziś. Zapraszamy do kontaktu. Pomożemy Ci dobrać polisę, która da Ci realne wsparcie wtedy, gdy najbardziej będzie potrzebne. Zasubskrybuj nasz kanał, jeżeli sprawy zdrowia i bezpieczeństwa są dla Ciebie ważne. Dziękujemy za uwagę. Dziękujemy za uwagę.